O naszej karcie Jestem Pro pewnie słyszałaś, słyszałeś już wielokrotnie, a może masz pierwszy raz styczność z informacją o możliwościach. Dlatego za chwilę Ci opowiem o tym więcej, co zyskujesz, posiadając kartę Jestem Pro. Zaczynam od tego, że karta jest wirtualną kartą, nie dostajesz fizycznie karty, natomiast jest to narzędzie, które wykorzystujemy dla naszych klubowiczów. Nazywamy naszych uczestników, członków naszej społeczności klubowiczami, ponieważ zaczęło się od idei klubów praktycznego rozwoju osobistego, dlatego praktyczny rozwój osobisty i jest karta Jestem Pro. Jestem Pro, czyli jestem otwarty na rozwój, na zmianę, na nawiązywanie kontaktów, na dzielenie się swoimi doświadczeniami. Jest to kilka tych istotnych czynników, które są dla nas bardzo ważne. Są to nasze wartości, ponieważ traktujemy się z szacunkiem, wzajemnie dyskutujemy na wiele różnych tematów, budując naszą społeczność i spotykamy się w kilku różnych formułach. Jedną z takich formuł jest cotygodniowe spotkania, zazwyczaj są to 3 w miesiącu, czasami 4, w zależności od tego, czy jest jakiś dodatkowy temat, ale o tym komunikujemy się w naszej społeczności. Natomiast co 2 tygodnie, standardowo, cyklicznie, systematycznie, przez praktycznie cały rok z wyjątkiem wakacji, czyli pierwszy i trzeci wtorek miesiąca odbywają się warsztaty, praktycznie rzecz biorąc, czyli od praktycznej strony patrzymy na rozwój i na różne tematy. Czasami jest tak, że przychodzicie z własnymi tematami i dyskutujemy o nich, czasami jest tak, że idziemy według pewnego schematu i wykonujemy różne ćwiczenia. Każdy drugi wtorek miesiąca spotykamy się na klubach praktycznego rozwoju osobistego, o których właśnie już wspomniałem dzisiaj, i omawiamy konkretny temat. Ten temat idzie w formule również dzielenia się własnymi doświadczeniami oraz częścią warsztatową, którą rozwijamy w zależności od potrzeb naszych uczestników. Każde z tych spotkań zaczyna się pół godziny wcześniej, czyli o godzinie 19 jest spotkanie właściwe, a pół godziny wcześniej spotykamy się po to, żeby nawiązywać relacje, budować naszą społeczność. Co nam to daje? Jeżeli przyjrzysz się, jeżeli masz taką wiedzę, jeżeli obserwujesz to, co dzieje się w świecie biznesowym, przedsiębiorcy bardzo często należą do różnych grup biznesowych. Uczestnictwo w takiej grupie biznesowej kosztuje często kilka, kilkanaście tysięcy złotych za cały rok i w ramach tej społeczności przedsiębiorcy wzajemnie korzystają z własnych usług, poznają się i nawiązują głębsze relacje biznesowe. Tutaj również na tych samych zasadach spotykamy się i budujemy te relacje, ponieważ jeżeli jesteś osobą prywatną, fizyczną i pracujesz na etacie, bądź szukasz pracy, bądź szukasz w ogóle pomysłu na siebie, to możesz poznać różne ciekawe informacje, które mogą Ci pomóc w budowaniu swojej kariery zawodowej, budowaniu marki osobistej, czy po prostu pewności siebie. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która prowadzi biznes, możesz poznać tutaj na przykład ciekawego współpracownika bądź pracownika.
Generalnie chodzi o to, żeby się poznawać i pomagać sobie w rozwoju i nawiązywaniu ciekawych relacji, które w przyszłości możemy wykorzystać między innymi do zarabiania pieniędzy. W ramach karty otrzymujesz również bardzo dużą ilość rabatów. Jest to 1300 zł na dzień dobry, jeżeli chcesz skorzystać z płatnych różnych warsztatów, które pomagają Ci w rozwoju różnych konkretnych umiejętności i obszarów. Te 1300 zł masz gwarantowane, natomiast bardzo często dla klubowiczów są różnego rodzaju preferencyjne warunki na wydarzenia, które są organizowane w ramach działalności Instytutu. Możesz dzięki temu rozwijać się dużo efektywniej, ponieważ oszczędzasz pieniądze, nie ponosząc kosztów związanych z tym, że na przykład kupiłaś, kupiłeś w ostatniej chwili dane szkolenie, ponieważ ceny nasi klubowicze mają zawsze gwarantowane najniższe. Jeżeli chodzi o budowanie społeczności, poznawanie się, jest to bardzo potrzebne, ponieważ każdy z nas potrzebuje do życia, do funkcjonowania, do zarabiania pieniędzy, do budowania biznesu, do pracy innych osób. Dlatego jeżeli jesteś członkiem tej społeczności, możesz odkrywać przede wszystkim siebie dzięki rozmowom i poznawaniu innych ludzi, a dzięki podpowiedziom, jak się faktycznie efektywnie, fajnie rozwijać, łatwiej jest nam osiągać własne osobiste cele do tego, żeby w przyszłości zarówno czy awansować, czy rozwijać się w kontekście zawodowym, czy po prostu czuć się spełnionym człowiekiem. No i teraz to, co najbardziej Cię interesuje. Ile to wszystko kosztuje? Jeżeli tam mówiłem o kwotach rzędu kilku do kilkunastu tysięcy złotych, to tutaj na pewno będzie to dużo mniej. Jeżeli myślisz o rozwoju, o rabatach, o których mówiłem, że jest to minimum 1300 złotych, no to teraz pytanie, ile by to mogło kosztować, żeby dostać taki rabat. Dostajesz kartę i uczestnictwo w naszej społeczności za całe 150 złotych za rok członkostwa. To jest bardzo symboliczna kwota, ale taka jest idea Instytutu, po to, żeby dawać ludziom możliwość rozwijania się i nawiązywania ciekawych, wartościowych kontaktów w realnie możliwie najniższych kwotach. Jeżeli chodzi o 150 zł, jest to kwota, która wspiera działalność Instytutu, natomiast Ty korzystasz ze wszystkich przywilejów. Również z tego mamy narzędzia, jest to również też strefa dla naszych klubowiczów oraz materiały szkoleniowe, jak i kawa, herbata, woda, czasami jakieś ciacho na naszych spotkaniach. Dlatego jeżeli chcesz w ciekawy sposób spędzać co 2 tygodnie lub co tydzień swój czas z ciekawymi ludźmi, rozwijać się, poznawać różne ciekawostki dotyczące rozwoju osobistego, biznesu, planowania swojej kariery, budowania marki osobistej, to widzimy się na naszych spotkaniach. Cześć!